Witam Państwa bardzo serdecznie w Buskiej Galerii Sztuki Willa Polonia. Dzisiaj obchodzimy święto zakochanych, walentynki. Cały świat oszalał i galeria również przyłącza się do tego szaleństwa. Specjalnie na tą okazję przygotowaliśmy wieczór Zakochaj się w sztuce dla wszystkich, zarówno singli, par, rodzin, dzieci, przyjaciół. Piękne wydarzenie w otoczeniu sztuki, aktualnej wystawy Kosmo Norberta Delmana, Małgorzaty Szymankiewicz i Mikołaja Moskala. Dopełnieniem będzie kameralny koncert na gitarę i skrzypce Joanna i Konrad oraz miłosna niespodzianka. Będzie to ciasteczko z wróżbą walentynkową. Zapraszamy na relację.